Witam wszystkich serdecznie w środowym odcinku. Udało się, moi drodzy, przeprowadziłem się. Ostatnie cztery dni były dla mnie cholernie ciężkie i ostatecznie i oficjalnie wczoraj w nocy mm, zakończyłem część przeprowadzkową związaną z hodowlą. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku mamy paczkę niespodziankę od kolegi Michała. I słuchajcie, w paczce są akcesoria mrówkowe i podobno jakieś mrówki. Ja nie wiem, co to za akcesoria i nie wiem, co to są również za mrówki. Słyszałem tylko, że są to mrówki z Azji, także może być naprawdę ciekawie, ale tak jak mówię, zawartość to jest jedna wielka tajemnica. Michał powiedział, że postara się zrobić naprawdę fajną paczkę, więc sprawdźmy, co to się ukrywa. Ja szczerze powiedziawszy bardzo lubię dostawać gadżety związane z mrówkami, bo wiecie, to są rzeczy, które zawsze się przydadzą. Co my tu... Łoho! O, najlepiej, słuchajcie, już w tym momencie nam się jawi czerwona folia do gniazda. Fajnie, bo tak się chyba z pół roku zbierałem, żeby w końcu ją kupić i dostałem. Dzięki, Michał, bo no w końcu. Najlepiej. Z tego się mega cieszę, aż normalnie sobie zaraz zrobię, bo póki co rolę czerwonej folii pełni folia aluminiowa po prostu położona na gniazdo. Także za to dzięki wielkie, naprawdę. List i numerki przeczytamy sobie zaraz, tylko wyjmę po kolei może te rzeczy. Wow! Tu będzie grubo. Tu będzie grubo. O, jest jeszcze wizytówka. Zaraz sobie sprawdzimy ją zatem. Dobra, to zostawiam, moi drodzy. Tylko przeczytam, co tutaj jest. Przeczytaj poza kamerą. Dobra, czyli to jest personalnie dla mnie. Chowam zatem za kadr, a my zabierzmy się za list. Najpierw wchodzi wizytóweczka. Mamy tutaj Michał Krakowiański, Antfan, sklep z mrówkami. Jeśli komuś by się spodobał jakiś asortyment, który ja tutaj dostałem, no to wiecie, gdzie go szukać. Aha, a tutaj jest jeszcze odnośnik na Facebooka. Dobra, warto wiedzieć. Przeczytajmy zatem, co się dzieje tutaj. Hej Zając, mam na imię Michał, mam czternaście lat, od ponad roku prowadzę sprzedaż na Allegro. O, to widzę, że kolega taki rezolutny. Dobrze, dobrze, tak trzymać. Moją pasją od lat jest myrmekologia. Jestem bardzo szczęśliwy, że idzie w górę i nasza pasja, zainteresowanie staje się coraz bardziej widoczne i jest zrozumiałe. Od kilku miesięcy interesuję się też pająkami oraz ogólnie terrarystyką. Mam już własnego pająka, czyli Brachypelma vagans. Myślę, że ma u mnie dobrze. Postanowiłem wysłać Ci tą paczkę, ponieważ bardzo fajnie prowadzisz filmy w bardzo ciekawy sposób. Mam nadzieję, że spodoba Ci się moja paczka. Starałem się jak tylko mogłem. Pozdrawiam. Dzięki, Michał. No powiem Ci, że kurczę, jak masz czternaście lat i już się dorobiłeś wizytówek, a ja mam dwadzieścia siedem i jeszcze się ich nie dorobiłem, no to propsik dla Ciebie. Jest jeszcze druga kartka, obstawiam, że to będzie spis. Wiecie co? Ja tego spisu nie czytam, tylko będziemy na bieżąco patrzeć. Wypakuję wszystko i najprawdopodobniej zmienimy kadr, bo tu raczej nie będziecie widzieli tak jak powinniście.
O, tu są chyba probówki z mrówkami. O, najlepiej. No, powiem ci, że naprawdę propsik za paczkę, bo... Dobra, kochani, ja wyciągnąłem wszystko. W związku z tym zmieńmy kadr i sprawdźmy, co tu się znajduje. Czytamy listę. Powiedzmy trzy pierwsze pozycje. Pierwsze, akcesoria, czyli karmnik, miodziarka, karmnik poidełko, przejściówka, zatyczka i przejściówka. Sprawdźmy, co się dzieje wobec tego w tym woreczku. Dobra, czyli to jest przejściówka. Tu też mamy przejściówkę z wężyka na wężyk. O, jaka fajna zatyczka. Świetnie zrobiona, naprawdę. No, z uszczelką, bardzo fajnie. I tu mamy karmniki i poidełka. O, tutaj słuchajcie, jeszcze w piątce jest probówka, która jest do poidełka. Jakie fajne, takiego nie miałem, powiem wam. Ło, ale się mrówy ucieszą. Bajeczka, świetnie, naprawdę. Takie akcesoria zawsze bardzo lubię, więc mega się z nich cieszę. Co mamy dalej? Numer dwa mówi, że dostałem dwie probówki. Takie zwykłe małe probóweczki. Numer trzy, moi drodzy, to gniazdo wykonane w technice druku trzy D, jak mówi ściąga. Tutaj mamy gąbeczkę i tu się wlewa wodę. Teraz zobaczmy na komorę. O ja, genialna komora, no. Spójrzcie na nią. Kurde, jakie ładne. Nie no, wypas. Naprawdę super. Bardzo ładne gniazdo małe. Nieźle. Strasznie fajne. Ciekawe, ile takie kosztuje. Kolejny punkt to czerwona folia. No to nią się już przed chwilą jarałem, to nie musimy jej omawiać. Jak wygląda świat na czerwono? Właśnie tak. Jeśli chodzi o pokarmy, to dostałem y, mieszankę miodu z... Mieszankę miodu akacjowego i zmielonego mącznika. No ciekawe, takiego połączenia jeszcze nie widziałem. Dalej mamy dwa mililitry pyłku pszczelego, miód akacjowy dwa mililitry. Dalej jest dziesięć gram mieszanki nasion, dla jakichś mesorów na przykład, bardzo by się działa taka mieszanka, myślę. I to, słuchajcie, jest coś dziwnego. To jest miód w kapsułce, patrzcie. Czekajcie, aż go wyciągnę. Wow, spójrzcie na to. To chyba on jest w jakimś wosku, tak mi się wydaje. Ja. No, powiem ci dzięki za to. Teraz niestety, kurczę, mam wszystkie kolonie, przynajmniej te większe, najedzone, więc bez sensu jest im to dawać. Ale przegłodzę trochę moje kampo i wtedy nagramy film, jak im to wrzucam, bo to naprawdę jest strasznie ciekawe. Co to oni nie wymyślą? Kolejny punkt, kochani, to jest gniazdo akrylowe. No, e, no, porządnie wykonane. Wow, naprawdę bardzo ładnie. Miałem kiedyś gniazdo akrylowe, ale były troszkę takie słabsze, bym powiedział. To jest naprawdę kawał chyba dobrej roboty, tak mi się wydaje. Ale jest jeszcze jedno gniazdo akrylowe. I ono, słuchajcie, ma wysokość komór na dziewięć milimetrów, czyli na większe gatunki. Niższe ma sześć milimetrów i osiem na rurkę, a wyższe ma dziewięć milimetrów i rurkę na dziesięć milimetrów. No to by się zgadzało. Ma to sens. Bardzo fajne gniazda, dzięki.
Numer dziewięć to jest alkohol, czyli wymieszany jakiś, podejrzewam, spirytus z talkiem. I to służy, żeby nam mrówki nie uciekały. Coś jak fluon, tylko takie chyba bardziej domowej roboty. Tutaj jest miód sto procent naturalny w strzykawce. I na sam koniec mamy piasek kwarcowy. Także tyle, jeśli chodzi, słuchajcie, o akcesoria. Ale zaraz, zaraz. Ja tutaj mam trzy fantastyczne, zapakowane probówki. Co w nich jest, słuchajcie? No więc ściągawa mówi, że jest się z czego cieszyć. Mamy tutaj królową plus robotnicę Tetramorium guangxiensis. Kolejna jest królowa Camponotus turkestanus. Jakby tego było mało, na sam koniec jeszcze jest królowa plus robotnicę Messor nondentatus. Wow, dzięki, mega się jaram. No i jest, moi drodzy, piękna królowa Camponotus turkestanus. Ehm, wiecie co? Zaraz zrobimy jej szybkie makro, odkładam póki co. Kolejna jest mała kolonia Tetramorium guangxinensis. No, trochę ich tu siedzi, powiem wam. Zaraz też postaram się zrobić makro, ale nie obiecuję, no bo jest takiej słabej przejrzystości plastik. I ostatnie, moi drodzy, Messor nondentatus. Tutaj dostałem e, probówkę z resztą robotnic. Natomiast tutaj jest główne gniazdo. Wygląda to świetnie, słuchajcie. Królowa wielka, robotnice też. No, jeśli szybko się rozwijają, to będzie o czym nagrywać. Teraz przełączmy się na szybkie makro. Pierwsze zobaczmy Tetramorium. No, będąc szczerym, to one wyglądają tak trochę w sumie podobnie do myrmik, tak mi się wydaje. Takie, wiecie, małe pomarańczowe mróweczki. Nie mogę królowej zlokalizować tutaj. O, to chyba ta. No, to chyba będzie królowa. Dobra, zaraz je przełożymy. Tutaj mamy strzykawę z mesorami. No, mesorków jest dużo, powiem wam. Tam królowa też się kryje z całym potomstwem. Wygląda na to, że kolonia całkiem nieźle rozwinięta, ale nie mogę nimi obracać, wiecie, bo im zrobię straszne trzęsienie ziemi, więc też odpuszczamy. I na sam koniec mała perełka, czyli Camponotus turkestanus. Trochę niemrawa ta królowa. Będzie trzeba jej dać białeczko, miód i zostawić ukrytą na, nie wiem, dwa tygodnie na pewno. No i będziemy czekać na rozwój. Dobra, kochani, przełóżmy mrówy i co my w ogóle tutaj widzimy? Mam dwa pojemniki. Do tych pojemników sobie wsadzimy mesory i tetramorium. Następnie wsadzimy po prostu probówki obok, no i myślę, że one prędzej czy później się do nich przeniosą. Jak się przeniosą do probówek, no to wtedy będzie można kombinować dalej. Probówki obwijam folią, żeby tam po prostu miały ultra ciemno. Mniejsza jest dla tetramorium, a tutaj mamy większą dla mesorów. Następnie możemy przetestować ten talkohol i sobie wysmarujemy brzegi pojemników. A patrzcie, tu jest nawet pędzelek, e, no profesjonalnie. Ja tam wolę użyć wacika po prostu. No tak średnio się to nakłada, powiem wam. Myślę, że jednak fluon jest lepszy, no ale też fluon swoje kosztuje. Ja co prawda mam fluon na półce, ale stwierdziłem, że użyjemy tego dla testu. No i okej, wkładamy nową probówkę dla mesorów. Następnie trzeba je otworzyć.
Dobra. Jeszcze tutaj są trzy robotnice z larwą. Przymykam. No i będę czekał, aż się przeniosą. Teraz tetramorium. Identycznie, moi drodzy. Również przykrywam. No i myślę, że po mniej więcej tygodniu one się przeniosą. Dobra, kochani, na dzisiaj to tyle. Jeśli ktoś zdenerwował się, że nie było pająków, spokojnie, w sobotę będą pająki, nic tam nie ucieknie. Dodatkowo chcę powiedzieć, że serio, dzisiejszy film to tak przez przypadek się udało zrobić, bo ja byłem pewien, że się nie wyrobię, więc naprawdę mamy niebywałe <laughs> szczęście, że dzisiaj ten film wyszedł i tak naprawdę tyle. Zapraszam Was dodatkowo na mój Instagram, bo tam jest spoko, ale to stwierdzicie dopiero jak wejdziecie i sprawdzicie sami. I nic więcej nie mam do dodania. Trzymajcie się i do zobaczenia już w sobotę. Hej!